I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my.
I.
I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony kanału RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat dość prosty, ponieważ będą to błędy, które popełniałem podczas swojej przygody z siłownią. To zdjęcie, które widzicie, to są, to są zdjęcia sprzed debiutów oraz ostatniego sezonu startowego. Debiuty miałem w roku dwa tysiące osiemnastym i chciałbym się z Wami podzielić, co mogłem zrobić lepiej, aby moja sylwetka wyglądała na większą, aby moja sylwetka, można powiedzieć, rozwijała się w szybszym tempie, choć to tempo i tak jest naprawdę według mnie bardzo spoko. No i e, jakie błędy prawdopodobnie ja popełniam, które Wy teraz popełniacie i jakich błędów powinniśmy się wystrzegać. Będę patrzył tu, raz będę patrzył tu, ciężko jest mi to nagrać, bardzo mocno świeci lampa, ale chciałbym to dzisiaj omówić, więc tego typu materiał właśnie się pojawia i właśnie z nim startujemy. Słuchajcie, będę patrzył teraz tutaj. Jeśli mowa o, o kształtowaniu sylwetki, pamiętajcie, że zawsze rozpoczynamy kształtowanie sylwetki od redukcji tkanki tłuszczowej. Dlaczego to robimy? Ja byłem osobą, która zawsze chciała budować, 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 budować i dopiero gdy byłbym, takie miałem nastawienie, gdy byłbym osobą dość dużą, osobą dość sporą, to dopiero wtedy zredukowałbym tkankę tłuszczową i gdy ta tkanka tłuszczowa byłaby już zredukowana, wtedy zajmowałbym się kolejnym dokładaniem kilogramów. Natomiast mm, często spotykamy się z osobami, które, można powiedzieć, żyją na wiecznej masie. Wieczna masa to nie jest nic innego niż po prostu budowanie, budowanie pustych kilogramów, które składają się z wody, z tłuszczu, z glikogenu i tej wagi nie jesteśmy w stanie przebić. Przebijamy dwa kilogramy, później mamy pięć kilogramów. Ja pamiętam też u siebie, było tak, że ważyłem dziewięćdziesiąt kilogramów, chciałem ważyć dziewięćdziesiąt pięć, chciałem ważyć sto, chciałem ważyć sto pięć. I tak się ulewałem, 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 byłem coraz bardziej tłusty. I według mnie to był największy błąd, jaki tylko istniał, jeśli mowa o moim całym przygotowaniu do startu w zawodach. Generalnie do rozwoju sylwetki wtedy jeszcze o startach nie myślałem, ponieważ nie rozwijałem się tak, jak powinienem się rozwijać i ograniczało to bardzo mocno mój postęp. Więc to był błąd taki numer jeden. Nie zacząłem swojej przygody z siłownią od redukcji. Z drugiej strony, jak mogę rozpocząć siłownię, przepraszam, przygodę z siłownią od redukcji, skoro zaczynając trenować na siłowni miałem ten sam wzrost, czyli metr dziewięćdziesiąt, a ważyłem sześćdziesiąt cztery kilogramy. Wyobraźcie sobie, jaki to jest chudy gość, jaki to jest szczypior i ważąc sześćdziesiąt cztery kilo, zaczynając od redukcji, nie miałoby to kompletnie sensu. W takim wypadku oczywiście fajnie byłoby dojść sobie do tych osiemdziesięciu kilogramów i dopiero później redukować. Natomiast musimy też pamiętać o tym, że nigdy, ale to nigdy, gdy chcemy przekroczyć pewną barierę, nie oszukamy naszego organizmu i ta redukcja będzie konieczna. Więc pamiętajcie o tym, aby na pierwszym miejscu zawsze stawiać to, aby przygotować nasze ciało, nasz organizm do okresu masowego i czy jesteście naturalami, czy jesteście osobami, które stosują środki dopingujące, tego tak czy siak nie oszukacie i tą redukcję wykonać jako pierwszą musicie. Ktoś powie, że po co wykonywać tą redukcję, skoro podczas okresu masowego i tak się ulejemy. Pamiętajcie, że jeżeli podczas okresu masowego się ulewamy zbyt szybko, to jest to zbyt szybkie dokładanie kalorii i to jest podpunkt numer dwa. <clears throat> Ja podczas swojej przygody z siłownią, gdy chciałem fajnie przybierać na masie, to już było nawet podczas okresu tego debiutanckiego, po debiutach, to był okres, gdzie dokładałem tych kalorii zbyt dużo, zbyt szybko. Jeżeli waga po dwóch tygodniach wzrosła tylko pół kilograma czy o kilogram, dokładałem jedzenie. Jeżeli waga później nie rosła, stała w miejscu, dokładałem jedzenie. Jeżeli po miesiącu czasu wiedziałem, że ta waga różni się powiedzmy pół kilograma, kilogram od tej wagi sprzed miesiąca, dokładałem znów jedzenie. I z jednej strony jest to logiczne, powinniśmy dokładać jedzenie, aby rosnąć, a z drugiej strony dokładałem żarcie, ale ja tego żarcia nie wykorzystywałem na treningu. Pamiętajcie, że nasze jedzenie to jest tylko i wyłącznie paliwo i tym paliwem chcemy zaspokoić nasz silnik, czy powiedzmy ten trening. Nasz trening musi być bardzo ciężki i to trening decyduje o tym, jak mocno będziemy progresować, jeśli mowa o całym okresie masowym. Redukcję jest wykonać dość prosto, ponieważ zredukować tkankę tłuszczową i zredukować masę mięśniową, bo tak większość osób robi, trzeba mówić o tym wprost, to oczywiście wystarczy nam deficyt kaloryczny, dużo cardio, mało jedzenia i my zredukujemy się bez żadnego problemu. Natomiast jeżeli chcemy zredukować tkankę tłuszczową, zostawić jak najwięcej masy mięśniowej, to oczywiście musimy zadbać o odpowiednie makroskładniki, odpowiednie dostarczenie kalorii. Tych kalorii musi być naprawdę dużo, aby mieć siłę na trening, bo siła na trening przełoży się na treningu, przełoży się na to, że utrzymamy tą masę mięśniową. I to samo tyczy się okresu masowego. Jeżeli mamy dość dużo jedzenia, musimy dawać go tylko i wyłącznie tyle i nie zwiększać, bo potrzebujemy go tylko i wyłącznie tyle, aby wykonać bardzo ciężki trening. Jeżeli widzimy stagnację na treningu, oczywiście możemy dołożyć jedzenie, ale zwracajmy uwagę na, na technikę wykonywania naszych ćwiczeń. Jeżeli widzimy, że ta technika jest idealna, dokładamy, można powiedzieć, jedzenie, ciężar nadal stoi w miejscu, możemy dołożyć jeszcze delikatnie tego jedzenia, ewentualnie delikatnie zmienić ten plan treningowy. Natomiast wszystko nadal kreuje się tutaj, można powiedzieć, w tej e, takiej krainie dietetycznej, czyli po prostu musimy dodawać jedzenie bardzo spokojnie, bardzo powoli, bądź dokładać jedzenie drastycznie, ale bardzo rzadko. U mnie natomiast w tym momencie to jedzenie, jak jest zwiększane, to jest zwiększane powiedzmy o tysiąc kalorii, o tysiąc dwieście kalorii. Potrafi zwiększyć o trzysta gramów węglowodanów z jednej rozpiski do drugiej rozpiski i to się u mnie świetnie sprawdza. I zauważyłem, że kiedyś bardzo często, <clears throat> po prostu bardzo często dokładałem jedzenie niepotrzebnie. Myślałem, że dzięki temu będę szybciej rósł, ale jest taki nawet, można powiedzieć, logiczny przykład. Wyobraźcie sobie, że wasza masa mięśniowa w ciągu dwóch okresów masowych to jest przeskok około pięciu kilogramów. Zmieniamy naszą wagę o pięć kilogramów, jesteśmy ciężsi o pięć kilogramów masy mięśniowej, co zmienia naszą sylwetkę o sto osiemdziesiąt stopni i w jaki sposób jesteśmy w stanie, można powiedzieć, zrobić to szybciej, efektywniej i wykorzystać ten czas jeszcze lepiej. Nie ma w ogóle kompletnie mowy, aby coś takiego wystąpiło. Jedynym normalnym rozwiązaniem jest to, abyśmy trzymali stałą ilość jedzenia, abyśmy ciężko dźwigali, abyśmy się regenerowali i to tylko tyle. Tak czy siak, jeżeli zbudujemy nawet dziesięć do piętnastu kilogramów wagi, mówimy o wadze, to to będą prawdopodobnie dwa do trzech kilogramy masy mięśniowej i trzeba brać to pod uwagę, ponieważ wielu, wielu z Was, i również ja taki też byłem, dokładacie po prostu jedzenie, aby dokładać, ponieważ wtedy będzie pewnie szybciej, będzie lepiej, będzie więcej na wadze, będę silniejszy. Kończy to tak, że się ulewacie, ulaliście się bardzo szybko, jesteście już, można powiedzieć, wrażliwi na to jedzenie, już wasza glikemia nie pozwala na to, aby progresować, już wasze trawienie nie pozwala na to, aby przejadać więcej i tutaj jesteście, można powiedzieć, Delikatnie mówiąc, tacy ugotowani. Jeśli mowa o kolejnym aspekcie dietetycznym, z którym można powiedzieć musiałem się pogodzić, to jest to, że jestem bardzo mocnym niejadkiem i jako niejadek starałem się jeść po prostu dużo kalorii. Starałem się dostarczyć jak najwięcej węglowodanów i tłuszczy, ewentualnie węglowodanów i nie były to węglowodany pochodzenia odpowiedniego. Były to węglowodany, można powiedzieć, brudniejsze, nie była to czysta micha, nie był to ryż, nie były to ziemniaki, nie był to makaron, nie były to dodatki typu jakieś nawet pieczywo. Były to często nawet, można powiedzieć, jakieś mocno, mocniej słodzone produkty, były to sosy, które były przetworzone i tak dalej. To również powodowało to, że moje ciało odmawiało posłuszeństwa. Jako niejadek chciałem to przejadać, z drugiej strony przejadałem to, ale mimo wszystko odkładałem się wszystko w tkankę tłuszczową i kompletnie moja tutaj, jakby moje pole manewru nie było możliwe w późniejszym okresie budowania. Więc to jest aspekt numer trzeci, czyli stosowanie zbyt wielu przetworzonych produktów ze względu na to, że jesteśmy niejadkami. Kolejnym aspektem, jeśli mowa o diecie, jest na pewno to, że bardzo mocno kombinowałem, czy lepsze będą węglowodany, tłuszcze, czy może powiedzmy używać wielu tłuszczy na koszt węglowodanów, czy węglowodanów na rzecz tłuszczy. I doszedłem do jednego wniosku, pewnego wniosku, który mówi mi o tym, że węglowodanów u większości osób, dziewięćdziesiąt procent osób musi być naprawdę bardzo dużo. Tłuszcze u większości osób powinny być mocno ograniczane, a tłuszcze u osób, które dobrze reagują na tłuszcze, to oczywiście powinny być tłuszcze w wyższych dawkach, ale wtedy te węglowodany powinny być delikatnie niższe. Jeżeli lubicie dietę, gdzie jest sporo fatu, ja to wszystko rozumiem, tylko pamiętajcie, że sporo fatu to jest po prostu smaczna micha i dlatego wy to lubicie, a nie dlatego, że ta micha jest odpowiednia. Ja też byłem właśnie taką osobą, która próbowała robić raz tak, raz tak, raz tak, a ja wam proponuję nie robić takich błędów jak ja, tylko po prostu raz, po prostu, po prostu raz, przez powiedzmy okres trzech czy czterech miesięcy robić ten okres masowy, przygotowywać się, można powiedzieć, <clears throat> wcześniej podczas redukcji takiego ciężkiego okresu masowego i podczas tego okresu masowego, który trwa około miesiąc czasu, skupić się na jednym schemacie, robić zmiany trzy, cztery bądź pięć razy i zobaczyć, jak nasza sylwetka reaguje na te węglowodany, a podczas kolejnego okresu masowego możecie sprawdzić, jak ta sylwetka reaguje na tłuszcze. Jeżeli macie osobę nad sobą, na pewno ta osoba będzie widziała, czy lepiej reagujecie na tłuszcze, czy na węglowodany, bo ciężko będzie wam to samemu na własnym przykładzie ocenić. Więc to jest kolejna sprawa. No i ostatnia rzecz to jest brak apetytu i gdy miałem brak apetytu, to po prostu jedyne co robiłem, to chciałem zacząć redukcję. Okres masowy wiąże się z pewnymi aspektami. Aspektami takimi jak brak apetytu, aspektami takimi jak problemy trawienne w niektórych wypadkach i czymś takim jak jedzenie po nocach, jedzenie na sam wieczór, jedzenie z samego rana i życie po prostu dla jedzenia. Ja musiałem dorosnąć też do tego etapu, że zrozumiałem, że gdy dopiero jedzenie kompletnie mi wchodzi, gdy dopiero jestem przeżarty, przejedzony, nie mam kompletnie siły już na przejadanie <clears throat> kolejnego posiłku, u mnie dopiero wtedy ta waga skacze. Ja teraz jestem na takim etapie, to się nie zmienia od wielu lat, jestem teraz na takim etapie, że około mam, mam tutaj w diecie około tysiąca gramów węglowodanów, tłuszcze są na poziomie około stu do stu dwudziestu gramów i białko jest na poziomie około czterysta na dzień. Powiem Wam, że jest to cholernie ciężkie do przejedzenia, bo nieważne ile ważycie, jak wyglądacie i tak dalej, nigdy to nie będzie łatwe do przejedzenia, nigdy nie będzie przyjemne do przejedzenia, tylko po prostu musicie skupić się na tym, że pewien okres czasu będziecie musieli po prostu siedzieć, jeść, jeść, jeść i to nie oznacza, że jest potrzebna redukcja, bo wiele osób Wam powie, że jak nie dacie rady przejadać, to warto byłoby zredukować, nabrać tego apetytu, okej, natomiast jest też taki okres podczas, podczas masy, że po prostu wtedy to idzie, kiedy siedzicie i modlicie się nad tym talerzem, popijacie to jedzenie i tylko wtedy możecie zanotować jakikolwiek postęp. Oczywiście nie, nie, jakby nie popadajmy tutaj w skrajność, natomiast musimy pamiętać o tym, że okres masowy wiąże się swoimi prawami i też miałem tego typu problemy, gdzie po prostu rezygnowałem z masy, wiedziałem, że jest potrzebna redukcja, ta redukcja nie była potrzebna, to był potrzebny po prostu mocny charakter, usiąść, zjeść, usiąść, zjeść, przejeść wszystko w taki sposób, aby dostarczyć wszystkich niezbędnych tutaj makroskładników do tego, aby się dalej rozwijać. To są takie moje top błędy. Na pewno tą serię będziemy kontynuować, porozmawiamy sobie o treningu, porozmawiamy sobie o diecie. Ciągle patrzę na procenty w kamerze, mieliśmy trzydzieści osiem procent, kamera już ma dwa procent, więc za długo nie pociągniemy, ale z tego miejsca prosimy Was bardzo, abyście dali propozycje na kolejne materiały. Mogę się rozwinąć mocno o diecie, mogę rozwinąć się mocno o swojej przemianie, mogę rozwinąć się o tym, na czym bazowałem, jak trenowałem, co według mnie było takie, można powiedzieć, kluczowe, jeśli mowa o zmianie mojej sylwetki. Natomiast to wszystko w kolejnych materiałach. Zachęcam Was do komentowania i dajcie mi znać, czy tego typu materiał Wam się podobał. A Was zapraszam na nasze Instagramy, na naszą stronę internetową, generalnie do opisu pod filmikiem. I co? Widzimy się przy kolejnym. Dzięki bardzo. Hejka.